22. kolejka Tauron Hokej Ligi, EC Będzin Zagłębie Sosnowiec kontra Comarch Cracovia. Comarch Cracovia dzisiaj w następującym zestawieniu. Bramkarze numer 28 Alex Dorio. Gospodarze EC Będzin Zagłębie Sosnowiec w następującym zestawieniu. Bramka Olson i Jaśkiewicz. Olsona również dublet. Jaśkiewicz dołożył swoją cegiełkę. Nie skorzystać z tego prezentu. Sozanski do Korenczuka. Dorio. Nie ma gola. Wrzucona guma za bramkę Aleksa Dorio. I jeszcze jedna kap. Mają trochę miejsca Sosnowiczanie. Krężołek. Krężołek i słupek po uderzeniu. Bezwiński gol! Ileż znaczy precyzyjne podanie. Rozpędzony Bezwiński pokonuje Spiesznego i Comarch Cracovia obejmuje prowadzenie na stadionie zimowym w Sosnowcu. Brandhamar, dobre podanie. Jednym zwodem minął Sosnowiczan. Spojrzał, gdzie ustawieni są koledzy. Uderzenie Sebastiana Brynkusa wyłapane. Kolejna interwencja Spiesznego. Tym razem Jarosz próbował szczęścia. Alex Dorio. Korenczuk. Przytomnie do Krawczyka, ten ma sporo miejsca. Wypalił Junan i Spieszny. Przyklęknął Patryk Comarch Cracovii. Brandhamar, Spieszny. Krążek w grze i w bramce Zagłębia Sosnowiec. Oliwier Olson i 2-0. Comarch Cracovia wykorzystuje grę z przewagą jednego zawodnika. Minutę i 9 sekund potrzebowali podopieczni trenera Marka Ziętary, aby skruszyć, rozciągnąć, popsuć ten czworobok defensywny ECB. Oliwier Olson i Pasy prowadzą 2-0. Tymczasem Krężołek i Alex Dorio. Brandhamar. Dżumicz przejął krążek, odegranie do Nachunki. Trafiony teraz. Jest czas na to, by w spokoju śledzić poczynania jednej i drugiej drużyny. Ja krążek. Damian Kapica próbował pokonać golkipera EC Będzin Zagłębie Sosnowiec, a tym razem się to udało. Wymanewrowany Patryk Spieszny. Damian Kapica zdobywa trzeciego gola po 51 sekundach gry w drugiej tercji. Znakomite podanie Johanna Lundgrena i Damian Kapica podwyższa. Dżumicz, Nachunko, Dorio. Nieporozumienie teraz w ekipie Pasów. Korenczuk poprawił krążek na kiju, odwracał Brynkus. Na środek uderzenie Bezwińskiego i Patryk Spieszny mrozi. Sozanski do boku, uderzenie Dżumicza, Alex Dorio. Wikila, Krężołek.
Alex Dorio po próbie. Długo walczyli o krążek zawodnicy jednej, drugiej drużyny. Alex Dorio z pewną uprzedzony przez Patryka Krężołka. Szturc. Tyczyński. Wykorzystują gospodarze przewagę jednego zawodnika na 56 sekund przed końcem kary Jarosza. Pokonany Alex Dorio. Damian Tyczyński zdobywa pierwszą bramkę w tym spotkaniu dla gospodarzy. Johan Lundgren wycofał krążek, jest Junan do środka, Wahlgren, Junan i gol! Johan Lundgren najpierw asystował, a teraz pokonuje Patryka Spiesznego. Koronkowa akcja pasów. Aleksander Junan Lundgrena za bramkę. Junan. Wahlgren, Junan i gol! Ależ łatwo teraz pasy korzystają, że mają jednego zawodnika więcej na tafli. 13 sekund był na ławce kar Michał Bernacki. I Comarch Cracovia prowadzi już 5-1. Teraz Marzec będzie sam na sam ze Szczepkowskim. Marzec! Szczepkowski. Przejęty krążek przez Dżumicza. Wyłożenie Dorio, poprawka. Słupek. Zamieszanie. Nie. Zablokowany ten strzał Johanssona. Szczepkowski w pełnych zestawieniach, zamknięci we własnej tercji. I poprzeczka. Dżumicz. Andrzejkiw w roli napastnika. Dorio zbił ten strzał Witalija Andrzejkiwa. Andrzejkiw raz jeszcze i raz jeszcze górą. Hunko. Ale sobie teraz zgasił Bernacki. Mówiąc kolokwialnie, Żołek do Tyczyńskiego. Tyczyński, Dorio wypuścił krążek. Jeszcze Szaur. Nie potrafią złapać właściwego rytmu. Widać, że ten ostatni mecz. Andrzejkiw wyprowadza akcję gospodarzy. Bucenko, Bucenko, Dorio wypuścił krążek. Zablokowany Krężołek. Tyczyński, Krężołek błyskawiczny. Ten poczekał na Harwata. Próbował Harwat z ostrego kąta, odbił krążek. Próbował odebrać krążek Kapicy. Szczepkowski raz i ruszył Jarosz, wraca za nim Szturc. Jarosz z backhandu. Szczepkowski odbił.
Nachunko z bliskiej odległości pasów, nic z tego nie wyszło i muszą wracać gospodarze do defensywy. Damian Kapica i gol! Odbił się krążek od tego wspornika. Piękna bramka Damiana Kapicy i Comarch Cracovia prowadzi 6-1. Nie da, że dostaniesz. Dwójkowa akcja. Damian Kapica, precyzyjne uderzenie. Blisko ustawiony arbiter widział doskonale. Olson i słupek. Przed bramkę Szczepkowski z najwyższym trudem, jeszcze z backhandu. Próbował uwagę defensor Zagłębia. Dżumicz, Dorio odbija. Krawczyk kiwa. Do niego adresowany krążek Andrzej Kiw, Dorio. Szaur spod bandy z ostrego kąta. Nachunko i Alex Dorio. Wikila. Andrzej Kiw. Alex Dorio. Przejęty krążek Wikila do boku Andrzej Kiw, Dorio. Na niebieską linię Jaśkiewicz, Szczepkowski, Bucenko na wolne pole, Naróg ma trochę miejsca, Michał Naróg przed bramkę i gol! Znakomicie zachował się Michał Naróg. Odegrał krążek pod bramkę Aleksa Dorio. Michał Naróg przed bramkę Dorio. Asystę przy tym golu Bucenki. Odpowiedź Kruczka proste w Szczepkowski. Johansson. Johansson 2 na 1 wyszli zawodnicy Comarch Cracovii. Szczepkowski nie uchronił swojej ekipy przed kolejną bramką. Krystian Mocarski dopadł do tego krążka odbitego przez bramkarza Zagłębia. Johansson strzela, Szczepkowski obronił, ale wobec dobitki Krystiana Mocarskiego bezradny. Różnica klas pomiędzy Comarch Cracovią i EC Będzin Zagłębie do Tyczyńskiego. Tyczyński z okolic niebieskiej linii. Kruczek zmusił do interwencji Wikila. Przytomnie na drugą stronę uderzenie Andrzej Kiwa odbite przez najbliższa ligowa kolejka już w piątek. Do zobaczenia, do usłyszenia.